Siedem osób aresztowanych po ataku gangu. Dwudziestosześciolatek cudem przeżył brutalny atak na stacji metra w Chicago. Jak do tego doszło? Mężczyzna nie odpowiedział znakiem lokalnego gangu. Była dwunasta trzydzieści wieczorem, kiedy grupa siedmiu osób podeszła do mężczyzny i jego siedemnastoletniego brata spokojnie siedzących na peronie. Kilku z nich pokazało im jakieś znaki gangu rękami, ale ci nie odpowiedzieli, mówiąc zarazem grupie, że nie są członkami gangu. To wystarczyło, by Mario Elvira rzucił piwem o ziemię, wyciągnął maczetę ze spodni i przyłożył ją siedemnastolatkowi do gardła. Jego brat próbował go uspokoić i wtedy Elvira rzucił się na niego z wielkim nożem. Długie ostrze zatrzymało się na jego głowie, pozostawiając ranę długości szesnastu centymetrów i głębokości prawie czterech centymetrów. Atak trwał do momentu, aż nadjechał pociąg. Niecałą godzinę później policja złapała Elvirę z Seanem Salvatierrą lat dwadzieścia trzy, Kevinem Ramirezem lat dziewiętnaście, Kevarem Prestonem lat dwadzieścia i trzema piętnastolatkami. Czwórka dorosłych została oskarżona o napaść i rabunek. Ofiara ma założone trzydzieści szwów i jest w dobrej kondycji.